Mikroplastiki są wszędzie, także w wodzie, którą pijemy. Te mikroskopijne cząstki tworzyw sztucznych bez trudu podróżują po świecie. Przenoszone są przez wiatr i spadają z deszczem. Znajdowano je nawet w Himalajach i na Antarktydzie. Najmniejsze z nich, zwane nanoplastikami, mają średnicę ludzkiego włosa lub jeszcze mniejszą. Z łatwością przenikają do krwi. Naukowcy podejrzewają, że szkodzą nam na wiele różnych sposobów. Czy w takim razie nanoplastiki w wodzie pitnej są groźne? Nieoczekiwanie okazuje się, że chronią przed nimi zawarte w wodzie minerały. Nie bardzo mamy jednak jak chronić się przed mikroplastikami w powietrzu, które pochodzą z transportu drogowego. Jak mikroplastiki wpływają na nasze zdrowie, wyjaśniam w weekendowym wydaniu OKO.press. Zapraszam, Michał Rulecki.
Fact-checking to weryfikowanie faktów, sprawdzanie opinii. Robimy to w OKO.press codziennie, więc jeśli cenisz takie dziennikarstwo, przekaż proszę półtora procenta swojego podatku na OKO.press.